To miał być twój ulubiony program. Dzisiaj nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyboru. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tvn24.pl.
Jesteśmy. Jesteśmy w Państwa domach. To ogromny zaszczyt, że możemy Państwu powiedzieć dzień dobry, tu TVN24, tu program poranny przez ostatnie 24 godziny. Antena TVN24 po raz pierwszy w historii wyglądała tak, jak wyglądała i brzmiała tak, jak brzmiała. Nie mogli Państwo właściwie niczego usłyszeć ani niczego zobaczyć. To była sytuacja wyjątkowa, to był program wyjątkowy, bo sytuacja także jest wyjątkowa. To był sprzeciw nie tylko nasz, ale ponad 40 twórców mediów, ponad 40 przedstawicieli instytucji medialnych w Polsce przeciwko nowej opłacie medialnej.